Prezydent Stanów Zjednoczonych zachęca firmy do przenoszenia produkcji do jego kraju, grożąc wprowadzeniem nowych ceł. Sojusz Północnoatlantycki jest gotów zapłacić Stanom Zjednoczonym za broń dostarczaną Ukrainie. Komisja Europejska miała finansować kampanie niekorzystne z punktu widzenia interesów Unii Europejskiej. Lider niemieckiej chadecji obiecuje, że po wygranej w wyborach od razu zacznie wprowadzać radykalną politykę imigracyjną. Rumunia ogranicza produkcję ziemniaków, bo stała się ona nieopłacalna. Piątek dwudziestego czwartego stycznia to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. W przemówieniu skierowanym do uczestników Światowego Forum Ekonomicznego w Davos prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump wezwał firmy do przenoszenia produkcji na terytorium jego kraju. W przeciwnym razie będzie wprowadzał nowe taryfy celne. Przedstawił też swój pomysł na zakończenie wojny na Ukrainie. Trump połączył się ze światowymi liderami za pośrednictwem wideokonferencji. W swoim przemówieniu zadeklarował obniżenie podatków dla zagranicznych producentów, którzy przeniosą swoje fabryki do U S A. Mają one stać się w najbliższym czasie jednymi z najniższych na świecie. Nowa amerykańska głowa państwa zapowiedziała zarazem gorsze traktowanie przedsiębiorstw jedynie eksportujących swoje towary do Ameryki. Trump zamierza nałożyć na nie wysokie cła. Zyski z tytułu opłat dla zagranicznych podmiotów mają zasilić skarb państwa Stanów Zjednoczonych, a Biały Dom liczy na dochody liczone w setkach miliardów dolarów. Dotąd w opinii Trumpa Unia Europejska nieprzyjaźnie traktowała kapitał pochodzący z jego kraju. W swoim wystąpieniu prezydent U S A zadeklarował zapewnienie Europie dostaw skroplonego gazu już po zawarciu odpowiedniego porozumienia. Odnosząc się do konfliktu na Ukrainie, amerykański prezydent zamierza wywrzeć presję na Rosję poprzez obniżenie cen na światowym rynku paliw. Zwiększenie produkcji energii i ropy naftowej uderzyłoby w dochody rosyjskiego budżetu, utrudniając Moskwie finansowanie wojny przeciwko Kijowowi. W tym celu Trump chce naciskać na Arabię Saudyjską i organizację krajów eksportujących ropę naftową. Zakończenie wojny na Ukrainie ma być możliwe także dzięki pomocy Chińskiej Republiki Ludowej. W rozmowie z prezesami banków i firm Trump powiedział, że Pekin ma duży wpływ na toczący się konflikt, dlatego Waszyngton zamierza z nim współpracować. Innym tematem rozmów między Amerykanami i Chińczykami ma być podpisanie nowego traktatu ograniczającego rozprzestrzenianie się broni jądrowej, do którego dołączyliby Rosjanie. Pod koniec swojej pierwszej kadencji amerykański prezydent miał zresztą przedstawić tą koncepcję prezydentowi Rosji Władimirowi Putinowi. Po raz kolejny Trump wezwał kraje europejskie do zwiększania wydatków na zbrojenia. Jego zdaniem powinny one osiągnąć próg finansowania sektora obronnego w wysokości pięciu procent zamiast dotychczasowych dwóch procent produktu krajowego brutto.
Sojusz Północnoatlantycki może zapłacić za broń dostarczoną Ukrainie przez Stany Zjednoczone. Zarazem sekretarz generalny NATO Mark Rutte zachęcał Europę do większych wydatków na zbrojenia. Podczas Światowego Forum Ekonomicznego w szwajcarskim Davos odbył się panel poświęcony wojnie na Ukrainie. Szef Sojuszu Północnoatlantyckiego w jego trakcie zadeklarował, że państwa europejskie mogą zapłacić za amerykański sprzęt, który przekaże ukraińskiemu wojsku nowa administracja Białego Domu. Ukraina zdaniem Rutte potrzebuje dalszego zaangażowania Ameryki i jej przemysłu zbrojeniowego. Prezydent U S A Donald Trump w czasie swojej kampanii wyborczej krytycznie odnosił się do pomocy swojego kraju dla Ukrainy, chcąc przerzucić ciężar jej wspierania na Europę. W tym kontekście sekretarz generalny NATO wezwał kraje europejskie do zwiększenia wydatków na swoje wojska. Rutte uważa, że poszczególne państwa robią zbyt mało w celu zwiększenia swojego potencjału militarnego, a powinny zarówno rozwinąć swój przemysł zbrojeniowy, jak i przekazywać część swojego budżetu na wsparcie dla Ukrainy. Obecnie w interesie Europejczyków ma być zapewnienie Ukraińcom dobrej pozycji negocjacyjnej w rokowaniach pokojowych z Rosjanami. Europejska Partia Ludowa zarzuciła Komisji Europejskiej finansowanie kampanii niekorzystnych z punktu widzenia interesów Unii Europejskiej. Chodzi zwłaszcza o środki przekazane organizacjom lobbującym przeciwko europejskim rolnikom. Największa frakcja w Parlamencie Europejskim zarzuciła Departamentowi Ochrony Środowiska Komisji Europejskiej niewłaściwe wydatkowanie unijnych pieniędzy. Debatę na ten temat zainicjowała Monika Hohlmeier, należąca do chadecji niemiecka europoseł i wiceprzewodnicząca Europarlamentarnej Komisji Budżetowej. Wcześniej przeanalizowała ona blisko trzydzieści umów zawartych przez Komisję Europejską w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wynikało z nich, że najważniejszy organ wykonawczy Unii Europejskiej przekazał fundusze organizacjom pozarządowym krytykującym rolników oraz niektórych członków samej Komisji Europejskiej. Czyniły to głównie poprzez organizację demonstracji czy za pośrednictwem akcji masowego wysyłania listów do określonej grupy polityków. Pieniądze miały być też wykorzystane do lobbowania przeciwko umowie Unii Europejskiej z południowoamerykańskim blokiem Mercosur. Europosłowie reprezentujący frakcję socjalistów i demokratów oraz liberalną grupę Renew Europe uważają, że niesprawiedliwe jest wyróżnianie organizacji ekologicznych, bo dotacje Komisji Europejskiej otrzymują także stowarzyszenia zajmujące się innymi kwestiami. Socjaliści poza tym zarzucili prawicowym politykom korzystanie z pomysłów przedstawianych przez lobbystów firm działających w sektorze przemysłowym. Komisarz Unii Europejskiej do spraw budżetu Piotr Serafin przyznał w swoim wystąpieniu, że mogło dojść do niewłaściwego wydatkowania środków w wysokości pięciu miliardów czterystu milionów euro. Komisja Europejska zamierza wciąż wspierać rozwój organizacji społeczeństwa obywatelskiego, ale od maja ubiegłego roku dokonuje przeglądu obowiązujących wciąż umów o współpracy. Nowa polityka miała przynieść już pierwsze efekty. Do czerwca raport na temat finansowania organizacji pozarządowych ma przedstawić Europejski Trybunał Obrachunkowy, zajmujący się analizą przypadków wspierania ruchów na rzecz ochrony środowiska z Hiszpanii, Niemiec oraz Szwecji. Podstawowym zadaniem Trybunału jest kontrolowanie wydatków z budżetu Unii Europejskiej.
Kandydat niemieckiej chadecji na kanclerza Friedrich Merz po przejęciu władzy zamierza od razu rozpocząć wdrażanie radykalnej polityki imigracyjnej. Lider opozycji zareagował w ten sposób na głośny atak afgańskiego nożownika. Ustępujący rząd zapowiada przeprowadzenie dużych deportacji do Afganistanu. Do tragicznego w skutkach wydarzenia doszło w środę w parku w bawarskiej miejscowości Aschaffenburg. Imigrant pochodzący z Afganistanu zaatakował nożem grupę przedszkolaków wraz z ich opiekunkami. Od ciosów zadanych przez obcokrajowca zmarły dwie osoby, w tym dwuletni chłopczyk. Drugą ofiarą był czterdziestoletni mężczyzna, który stanął w obronie dzieci. Przewodniczący Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej zapowiedział, że od pierwszego dnia swojego urzędowania wprowadzi rygorystyczną politykę imigracyjną. Merz chce wprowadzić kontrolę na granicach Niemiec ze wszystkimi sąsiednimi państwami, aby zapobiegać nielegalnym próbom przedostania się na niemieckie terytorium. Do Niemiec nie będą wpuszczane zwłaszcza osoby nieposiadające przy sobie żadnego dokumentu tożsamości. W opinii kandydata chadecji na szefa niemieckiego rządu dużym problemem są przestarzałe procedury systemu azylowego. Skrytykował on porozumienia dublińskie i układ z Schengen, które mają być dysfunkcyjne. Same Niemcy po dekadzie krytykowanej przez Merza polityki mają być już niezdolne do przyjmowania większej liczby obcokrajowców. Ustępująca minister spraw wewnętrznych Nancy Faeser zamierza przeprowadzić masowe deportacje przestępców z Afganistanu do ojczyzny. Podobnie jak Merz skrytykowała system dubliński, ponieważ nożownik złożył wniosek o udzielenie azylu w Niemczech, chociaż wcześniej przebywał w Bułgarii. Unia Chrześcijańsko-Demokratyczna wraz z Bawarską Unią Chrześcijańsko-Społeczną prowadzą w sondażach przed wyborami parlamentarnymi zaplanowanymi na dwudziestego trzeciego września. Drugie miejsce zajmuje narodowo-konserwatywna Alternatywa dla Niemiec, a dopiero trzecie Socjaldemokratyczna Partia Niemiec ustępującego kanclerza Olafa Scholza. Rumuńscy rolnicy ograniczają produkcję ziemniaków. Właśnie w tym kraju znajduje się jedna trzecia wszystkich europejskich gospodarstw rolnych, które uprawiają to warzywo. Telewizja Euronews, powołując się na rumuński Narodowy Instytut Statystyczny, poinformowała, że produkcja ziemniaków w Rumunii była w ubiegłym roku najniższa od blisko ośmiu lat. Średnio w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Unii Europejskiej całkowity ich plon w przeliczeniu na hektar ziemi wynosił trzydzieści pięć ton, z kolei w przypadku Rumunii było to niecałe piętnaście ton. Ograniczenie uprawy ziemniaków ma być spowodowane głównie rosnącymi cenami nasion, a ponadto rumuńscy producenci rolni mają problem z pozyskaniem pracowników. W ubiegłym roku w Rumunii wystąpiły susza i upały, co jeszcze bardziej pogorszyło już i tak trudną sytuację. W rezultacie tamtejsze sklepy spożywcze coraz częściej sprzedają warzywa pochodzące z zagranicy. Mimo że w Rumunii funkcjonuje jedna trzecia wszystkich unijnych gospodarstw rolnych hodujących ziemniaki, krajowi rolnicy nie są w stanie zaspokoić zapotrzebowania ze strony rumuńskich konsumentów. Coraz mniejsze plony tego warzywa odnotowuje się także w innych europejskich państwach. Od dwutysięcznego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zbiory spadły o blisko jedną trzecią. Euronews zauważa, że w ubiegłym roku poza Rumunią szczególnie duże zmniejszenie produkcji było widoczne w Polsce.
Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.